Cześć! Dzisiaj będzie odcinek specjalny. Otóż niedawno, w tym tygodniu minęły 2 lata istnienia Lektur Michała. 31 marca 2020 roku ukazał się pierwszy odcinek, dlatego dzisiaj opowiem Wam o tym, co wydarzyło się w lekturach Michała od 31 marca 2021 roku do tego samego dnia 2022 roku, czyli drugi rok działalności Lektur Michała. Otóż w tym czasie udało mi się opowiedzieć Wam o 24 książkach. 15 odcinków było poświęconych literaturze polskiej, 9 literaturze zagranicznej i tak w tej literaturze polskiej mówiłem nie tylko o prozie, ale też pojawiły się książki popularno-naukowe jak pozycja Karola Maliszewskiego Bez zaszeregowania. Były też listy Herberta i Święcickiego, pojawiły się też felietony Justyny Bargielskiej, do tego proza Macieja Miłkowskiego, między innymi Doroty Kotas. Była też książka Mary z Polski. Z literatury zagranicznej udało mi się omówić te najbardziej głośne i nagradzane książki, jak Niepokój przychodzi o zmierzchu, Bratnia dusza czy Dziewczyna, kobieta inna. Do tego pojawiły się książki, które omawialiśmy na dyskusyjnym klubie książki, jak na przykład Nikolski Dicknera. Co nowego w tym roku się pojawiło? Na pewno warto tutaj wspomnieć o tym, że w tym roku filmy mają nową czołówkę stworzoną we współpracy z uczniami TEP Edukacja. Do tego wszystkie filmy publikowane od 31 marca 2021 roku mają swoją wersję z napisami dla osób niedosłyszących. Ta wersja z napisami jest publikowana na naszym kanale na YouTubie. Trzecia zmiana to zyskałem nową przestrzeń, w której ostatnio bardzo często nagrywam. Jest to odnowiona czytelnia. Może uda mi się Wam tutaj troszeczkę pokazać, jak to teraz wygląda. I to miejsce stało się jedną z takich moich ulubionych lokalizacji. Oczywiście w innych miejscach w bibliotece też nagrywam, ale to odświeżone pomieszczenie stało się takim głównym. Najbliższe plany dla Lektur Michała są takie, że na pewno w kolejnym odcinku omówię Wam książkę z literatury zagranicznej. Na razie myślę nad dwoma tytułami. Będzie to albo Halibut na Księżycu Davida Vanna, albo Świetlista Republika Andrésza Barby. Chyba że w ciągu tych 2 tygodni uda mi się przeczytać coś, co zyska status priorytetowy i to ta książka wtedy pojawi się w lekturach. Myślę również nad tym, aby być z Wami w częstszym kontakcie i pokazywać też inne książki, które udaje mi się czytać, bo tak jak powiedziałem, tutaj mamy 24 tytuły, natomiast udaje mi się przeczytać zdecydowanie więcej książek i być może już nie w formie filmowej, ale w jakiejś innej uda mi się te pozostałe tytuły Wam prezentować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie to są plany, ale mam nadzieję, że uda się jakoś je skonkretyzować i coś z tego będzie. Dziękuję Wam za ten rok, za to, że byliście ze mną, że oglądaliście te odcinki. Mam nadzieję, że będziemy się przez kolejny rok widzieć i że za rok spotkamy się w trzecim odcinku podsumowującym trzeci rok działalności Lektur Michała. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję za to, że jesteście i do zobaczenia za 2 tygodnie w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć.